Hej, cześć, siemano wszystkim, z tej strony Bazi, zapraszam was do obejrzenia kolejnego filmiku. Dzisiaj przygotowałem dla was komentarz pod gameplay z Black Opsa 2, tak, znowu Black Ops 2, cały czas ten Black Ops 2 na moim kanale. No ale dobra, nieważne. Więc tak, grałem sobie tutaj na mapce Cargo, Team Deathmatch, mapkę, broń, jakiej tutaj używałem, to był AN94, tak, ze znacznikiem celu, tak, chyba tak to się nazywa, szybkimi magazynkami i FMJ. Moje score streaki to był BSP, Care Package i Smoczy Ogień, czyli tam, nie wiem, jak to się nazywa, Dragonfire, chyba coś takiego. No ale dobra, dlaczego wrzucam w ogóle taki słaby gameplay, bo końcowe staty zaledwie 20-7. Wrzucam go z tego powodu, że chciałem nagrać live'a, właśnie grając tą bronią, ale no niestety coś tam nie miałem o czym gadać, że tak powiem, było nudno, więc taki mi się gameplay właśnie nagrał. Dosyć słaby, ale tam niech będzie. Dzisiaj temat taki też trochę jeszcze niepewny, że tak powiem, więc mam nadzieję, że będzie to pasowało. 7 minut ma gameplay, mam nadzieję, że się wyrobię. Mam w zanadrzu też gameplay staty 55-0, więc ten gameplay na pewno też się niedługo pojawi, ale do niego będę musiał podłożyć jakiś specjalny komentarz. No i dobra. Więc jaki jest temat na dzisiaj? Temat na dzisiaj to Call of Duty Ghosts, czyli nowa odsłona serii Call of Duty. Tak, podlinkuję wam to wszystko w opisie, bo teraz aktualnie właśnie używam strony modernwar.pl, na której wszystkie te informacje są napisane, więc powiem wam, co nowego będzie w tej odsłonie serii i no wszystkie takie informacje, a więc tak, Call of Duty Ghosts będzie właśnie się tak nazywała najprawdopodobniej gra. Rozważali też podtytuł Phantoms, czyli Call of Duty Phantoms, ale no ustawili na razie Ghosts, Ghosts, czyli duchy, nie jeden duch, tylko duchy. No i tak. Tutaj jest napisane, że czy oznacza to rezygnację z marki Modern Warfare? Nie całkiem. Produkcja będzie ponoć osadzona w świecie znanym z pamiętnej trylogii. I tak, gra ta będzie też właśnie w przyszłości, tak jak Black Ops 2. Podobno będziemy korzystali ze standardowej broni, czyli w Black Ops 2 też jest standardowa broń, z tego co się orientuję. I tak. Dlaczego w ogóle będziemy właśnie ze standardowej broni? Tutaj jest to napisane dlatego, że miałoby to zostać spowodowane pewnym bardzo ważnym wydarzeniem, które uniemożliwiłoby zastosowanie futurystycznego arsenału, więc pewnie jakaś tam misja będzie albo coś, nie wiem, no. W każdym bądź razie idziemy dalej. Sterowanie.
Czyli coś, co według mnie jest naprawdę bardzo ciekawym zastosowaniem, te rzeczy, które tutaj dodali. Jestem pod wielkim wrażeniem, ciekawe, jakim to w ogóle wyjdzie, nie? A więc tak, po pierwsze, postać będzie mogła się ślizgać, czyli wiecie, z biegu w ślizg, tak jak to jest w Medal of Honor. No. A tutaj jeszcze właśnie w międzyczasie będzie można strzelać, więc to będzie, mam nadzieję, fajnie wyglądało. Poprawione ma zostać kucanie i leżenie. Gracz mógłby wychylić głowę za róg i się rozejrzeć, dałoby się też turlać po ziemi, także naprawdę bardzo fajne zastosowanie. Deweloperzy pracują też ponoć nad otoczeniem w znacznie większym stopniu niż w poprzednich częściach podatnym na zniszczenia. Działa to już w kampanii fabularnej, ale twórcy mają rzekomo problem w przypadku multiplayera. Na mapach miałoby też być więcej elementów, które mogłyby zabić gracza lub z którymi ten byłby w stanie wejść w interakcję, czyli coś takiego bardziej realistycznego, wprowadzenie realistyczności do Call of Duty. Coś tak mi podchodzi trochę pod Battlefielda. Szczerze, według mnie jest to niepotrzebne. Call of Duty to Call of Duty i nie trzeba tutaj jakiejś realistyczności. Tak, co dalej? Ponoć nawet w czasie ładowania rozgrywek sieciowych nie mielibyśmy czasu na nudę. Ekrany wczytywania byłyby w zasadzie osobnymi minigrami polegającymi na przedostaniu się do lokacji, w której toczyć ma się bitwa. Drift Talks, czyli ktoś tam właśnie z Infinity Ward, czy tam z Treyarcha, nie wiem już, jak to jest, bo tam jakieś w ogóle odeszło dużo z Infinity Ward. W każdym bądź razie on podaje przykład, w którym postać zeskakuje z helikoptera lub wybija szybę w oknie budynku. Zniknąłby natomiast tryb Spec Ops zastąpiony czymś nowym, w cudzysłowie nowym. Więc tak, wczytywanie naprawdę będzie pewnie ciekawe. Z tego, co wiem, w kilku grach już to jest, że tam, wiecie, wczytuje się na przykład mapka i, o, w FIFA na przykład, że wczytuje się nam gracz, tam mecz i my sobie możemy strzelać do bramki, nie? Także no, to będzie ciekawe. Czekajcie, ja się napiję tylko. Bo tyle nawijam, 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 nawijam. No mnie aż zasło. Dobra, co jest dalej? Wszystko brzmi wiarygodnie. Problem w tym, że według informatora Driftora, on się tak nazywa, Driftora, Call of Duty Ghosts miałoby trafić tylko na PC i Next Geny. Ja akurat mam PC, więc na nim będę kupywał właśnie gry. Nie mam żadnej konsoli, znaczy mam konsolę, ale nie będę kupywał tych nowych generacji. Chyba że tam kilka, nie wiem, rok, dwa po premierze, wtedy by może było to możliwe, ale jakoś po prostu mnie nie ciągnie do tego. Z tego, co patrzyłem, to nie będzie to jakoś dużo lepsza grafika niż na moim PC, bo no ulepszyłem go w lipcu właśnie 2012, więc on jest naprawdę dobry. Do tego Po prostu widziałem już porównywanie, gdzieś tam mi właśnie kolega mówił, że porównywali Crysisa 3, który to właśnie teraz jest, jak będzie wyglądało na innych konsolach, na tych nowych konsolach, jak będą inne gry wyglądały i naprawdę nie było prawie różnicy, więc no nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. Ja na pewno nie kupuję w dniu premiery. No i dobra, dalej. Biorąc pod uwagę fakt, że Activision stara się wycisnąć ze swojej serii jak najwięcej, wydaje się mało prawdopodobne, by nowy COD ominął Xboxa 360 i PlayStation 3. Chyba że koncern planuje stworzyć jeszcze jedną część zaprojektowaną tylko z myślą o konsolach obecnej generacji. Czyli coś jak na PSP też jest, albo PS Vita, na przykład Call of Duty Declassified, to się chyba tak nazywa na PS Vicie, albo Medal of Honor Heroes, coś takiego. Wszystkiego dowiemy się, lub też nie, 1 maja. Sam termin ewentualnej zapowiedzi produkcji wydaje się sensowny. Poprzednie odsłony Koda były prezentowane właśnie w podobnym okresie. Poniżej znajdziecie jeszcze film Driftoxa. Ja ogólnie wam podlinkuję tutaj właśnie tą stronę. I cóż, to by było na tyle. Właśnie widzę, że już nagrywam 6 minut 40 sekund, więc to by było na tyle. Jeszcze raz powiedziałem tak. A więc dzięki wam za uwagę. Do następnego filmiku. Trzymajcie się. Narka.